Cześć, ja jestem Delix, a w tym odcinku zrobimy misję na Skalnym Jeziorze. Dobra, kupuję licencję. sześćset i dwa tysiące kosztuje podróż. Ok, dostaję trzysta pięćdziesiąt dolarów za przybycie na miejscówkę. Rozkładam sobie tutaj teraz podpórki. Wzdręga będzie na kulki ciasta. Chyba mam założone tak. Haczyk dwójka, możemy zmniejszyć haczyk. Jeśli mam, tak, mam szóstkę i sobie gdzieś tu zarzucę przed siebie, byle gdzie. Zapraszam też do subskrypcji kanału. Jeśli chcesz wyświetlić się na środku ekranu, każdego nowego subskrybenta będę wyświetlał w każdym następnym filmie. Zapraszam również do łapkowania kanału, do łapkowania filmu i fajnie było, jakbyś zostawił po sobie jakiś komentarz, co bym mógł nagrywać. Próbuję złowić basa może jakiegoś. Bas złowię na niebieski, na obrotówkę. Tutaj też na obrotówkę jakąś mam, bez zadziorów nie chcę, bo to będzie do kolejnej jakiejś misji potrzebne. Przewinąłem sobie czas na lepsze brania. Ostatnio bardzo krótkie się zrobiły odcinki, ponieważ udało mi się szybko robić tę misję. To jest pierwsze branie w pierwszym rzucie po przestawieniu godziny. To będzie ryba z misji pewnie, tak? O, młody łosoś klapka. Może i być taki łosoś też. O, dostałem jednego bitcoina. No. I pod nogami wzięła. Yy, moron biały wziął. Fajnie. Przerzucę sobie feedera. W sumie to teraz łowimy bardziej chyba na bombkę, ponieważ mamy sam ciężarek. O, mamy kolejną rybę z misji, jest to wzdręga. Fajnie, teraz bas niebieski, czarny. Zobaczmy, na co go złowię. Bas czarny na białe robaki. I kulki ciasta. To weźmy sobie białe robaki, bo ten również na białe robaki bierze. Gdzieś tu na środek. Jeszcze trzy ryby tylko. Tu kaczan biały, czy on na, na spinning weźmie? Niestety nie. Tutaj na, na obrotówki dobre. Może tu gdzieś przy trzcinach weźmie bas.
Jest branie. Co to będzie? To będzie łosoś. Złoty pstrąg z Colorado. To też jest ryba z misji. Yy, o, aż sto osiemnaście pieniędzy. Nie wiem, będę mówił na to dolary po prostu, nie wiem jak to się nazywa. I dziewięćdziesiąt aż doświadczenia zatrzymuję oczywiście. Yy, teraz misja. Aha, czyli już zrobiłem jedną misję z tych trzech, co były. To zostały nam jeszcze dwie. To chyba będzie pierwszy odcinek, w którym łowię, wszyscy, łowię wszystkie ryby z trzech misji. I tak będę raczej chciał zrobić, żeby te trzy misje zrobić na jednym odcinku, ponieważ nie ma co rozkładać tego na kilka odcinków i tak te odcinki bardzo krótkie wychodzą. Co to będzie bez biały? Co, nie pamiętam jak... Nie. Młody pstrąg tęczowy. Też dużo pieniążków, fajnie. Żaden bas na razie nie wziął. Spróbuję przytrzymaniem. O, coś puknęło. Jest ryba z przytrzymania. Czy to będzie bas? Bardzo leciutki. Coś nie walczy w ogóle. Jest to pstrąg łosoś Clarka. dwadzieścia dziewięć dolarów, dziesięć doświadczenia. Może rzucimy tu gdzieś. Jest ryba. To już jest fajniejsza niż ta poprzednia. Co to będzie? Jeśli ten odcinek szybko mi zejdzie, to nie będę po prostu go mocno ciął, tak jak do tej pory robiłem. Tak dla testu zobaczę. Bez cięcia po prostu. Feeder coś się nie odzywa. Szkoda. Może opuszczę na dół przynętę i teraz zacznę zwijać przytrzymaniem. No chyba puknięcie było.
Jest. O, już fajniejsza rybka. Duży opór na przybraniu. Co to będzie? Złoty. Złoty. sto dwadzieścia dwa i nowy poziom. Zobaczmy, co, co dostałem. Co odblokowałem. O, kanał odblokowałem. Kołowrotki. Coś ciekawego. Jakieś czerki. Przynęty. Sporo nawet. Dobra. tysiąc pięćset dolarów. Fajnie. E, bas niebieski, kurczę. To chyba zmienię na coś innego. Yy, może teraz złowmy to. Pianki, kulki kaszymany albo świerszcze. Spróbujmy na świerszcze to połowić. Yy, wezmę wędkę i zmienimy na świerszcze. Zarzucę gdzieś przed siebie tutaj po prostu. Aj, widziałem, jak wzięła ryba. Ech, niestety. No kurczę, tu już zaraz będę miał zapełnioną siatkę. A, jeden dzień, nie pamiętam ile kosztował. Żeby mi się to tylko opłacało. Czy, znaczy sporo już uzbierałem pieniędzy. Mam chyba około, przed przyjazdem tutaj miałem czternaście tysięcy już po zakupie wszystkiego, co potrzebowałem na ten odcinek. Ale chciałbym zostawić te pieniądze, a nie wydawać tutaj na kolejne dni, bo jednak chciałbym inwestować w sprzęt. I kolejny łosoś Clarka, sto sześć dolarów, fajnie, nowy rekord. Ale cały czas tego basa nie mogę złowić. Czy bas weźmie mi na coś innego? Bas niebieski. Gumka, twister, blacha nano. Nie za bardzo. No, no obrotówka no mam niby, ale ani razu jeszcze basa nie złowiłem. Spróbuję może, zrobimy sobie teraz tą misję. Gdzie tutaj są misje? Muszę się przenieść na drugą stronę. Na przytrzymanie, zobaczmy, to coś. O, puknięcie było. Jest. Jest pierwsza ryba, pierwszy rzut. Eee, na bezzadziorowy. Dobra, i muszę wypuścić. No i chyba muszę teraz złowić dziesięć ryb. Na bezzadziorowy hak.
Jest ryba. Chyba będzie co rzut po prostu tej ryba w tym miejscu. Jest to złoty pstrąg z Colorado. To sto dwa doświadczenia. Fajna ryba do ekspienia będzie. Nie jest. Trzeci rzut, trzecia ryba. Tym razem łosoś Clarka. czterdzieści cztery doświadczenia, rekord sto szesnaście dolarów. Zobaczmy, ile ja mam już w siatce pieniędzy. osiemset czterdzieści trzy. Ok. To cały czas będę tutaj łowił na razie, dopóki nie zrobię tej misji Ostrożny Wędkarz. A w sumie zaraz w-, zarzucę jeszcze sobie, e, wędkę feederową, żeby sobie się robiła misja przy okazji z tamtymi basami i tą jedną rybą, nie pamiętam jak ona się nazywała. O, czwarty rzut, czwarta ryba, łosoś Clarka. O, to jest tym razem młody, malutki. Sobie przytrzymaniem połowie chwilę. Zobaczymy, chyba najlepiej, skuteczniejsza metoda na razie była. O, pierwszy. Coś tam jest, widziałem, aj. Widziałem, jak tam ryba się kręci przy tym haczyku, przy przynęcie. Ale niestety pierwsze zarzucenie puste. O, puknięcie było. Już myślałem, że to będzie branie. Już zacinałem. Dobra, ostatni ż-, zarzut w tym miejscu. Zmienię zaraz miejsce rzucenia. No, jaką fajną wędkę tutaj ktoś ma. A jak się wygina. U, złoty. Co on złowił? Coś się zobaczy. Tak. Dwa kilo. Unikat. Ciekawe ile expa dostał. To sobie fiderka tu gdzie zarzucę przy okazji, żeby... No tu nie mogę. Muszę tu.
Jest branie. Widziałem, jak ryba za tym płynie. Ale to cały czas nie jest żaden z basów. Muszę... No znowu unikata złowił. Może jakimś innym stylem muszę to złowić. Te basy. Może szarpany. To sobie dam na jedynkę. O. I teraz zobaczę. O, jest naszarpany. Jakaś ryba. Co to będzie? Nie widzę jeszcze. Złoty pstrąg z Colorado. sto siedem doświadczenia, fajnie. Jeszcze cztery ryby. Ciekawe, na co on łowi, że cały czas unikaty wyciąga. Ale widzę, że na jakąś dużą blachę. Co to jest? Jakaś wahadłówka chyba. Albo blacha zwykła, nie wiem. siedemnaście doświadczenia. Dobra. Trochę mało. Czemu te basy nie chcą brać? Bas czarny. Pianki, białe robaki. Dobra, zróbmy po prostu na białe robaki. Zobaczymy. No to jest trochę przesada. Na feedera. Nie wiem, czy jakąś rybę w ogóle dzisiaj złowiłem. Eee, zobaczmy. Nie. Tak, nie, no na kulki ciasta tylko jedną wzdręgę. Haczyk jest szóstka, także nawet te malutkie ryby nie powinny mieć problemu. Uuu. Fajniejsza ryba jakaś. Myślałem, że to będzie złoty pstrąg. Ale żyłka szaleje od tego kamienia. Latająca ryba. Jednak nie złoty łosoś Clarka. osiemdziesiąt dziewięć dolarów. Zawsze jest problem z, z tymi rybami, co się wydaje, że nie będzie problemu. Basy. Kolejne branie. Ostatnia ryba. Żeby wykonać tą misję i zostaną nam basy. I ta jedna ryba, której nie pamiętam nazwy. Dobra. Młody pstrąg tęczowy. Jed... Dobra, i dostałem bezadziorową na obrotówkę. Misję Rocky. Łosoś Clarka. O, okej. Słów i wypuść. To zrobię tą misję.
Jest. I wypuść. Zrobiła się misja? Próba. Złów i wypuść rybę złoty pstrąg z Colorado. Dobra, to jeszcze złoty pstrąg z Colorado. Szkoda, bo sto dolarów przepadnie. Chyba szarpanem najlepiej będzie. O, pierwsze branie w końcu na feedera. Po takiej długiej przerwie. Co to będzie? Dobra, zacinam. Ilu wędkarzy? Oby bas. Jeszcze nie widzę i to jest... Ech, w końcu. Bas biały. To jeszcze bas yy, niebieski. A on bierze na... Na co on bierze? Niebieski. Kulki ciasta. Świerszcze, czerwone robaki. Spróbujmy na czerwone robaki. A, nie mam. Ale to raczej będę mógł sobie kupić. Czerwone robaki, siedemdziesiąt pięć dolarów tylko. Dobra. Ale ma dużą... Duży hak musi mieć jak taką dużą rybkę. A miałem szarpać. I od razu ryba. Jak zacząłem. I znowu to nie jest złoty. Jest ryba? Jest. O, złoty pstrąg z Colorado. I teraz chyba muszę go wypuścić. I... Złów i wypuść rybę złoty pstrąg z Colorado. Przecież złowiłem i wypuściłem. O co chodzi? Okej. O! W końcu zaczęły się brania. Hmm. Nie to chciałem. Basa niebieskiego bym potrzebował. Jest ryba. To znowu będzie pewnie łosoś Clarka. Czy, czy mi się wydawało? Ale to jest złoty.
I nowy rekord. Wypuść. O. Zrobiłem misję. Kolejną. I została mi ostatnia z tych trzech lub czterech, czyli bas niebieski i czukuczan biały. E, basa niebieskiego mogę złowić na spinning, ale na razie tego nie zrobiłem. E, spróbujemy na, na obrotówki dalej, a tutaj na pianki, kulki, kaszy manny. Spróbuję. No, branie na feedera. Bas biały, tak? Mi się wydaje. Nie, medalowy bas niebieski. Ale on się chyba zalicza. O, jaki duży. Jaki gruby jest. Aż sobie zobaczę na zdjęciu. Grubas. Zatrzymaj. Czy się zaliczył? Kwipunek, nie misję. I Rocky Eksploracja. Tak, czyli tylko czukuczan biały mi jest potrzebny. Założyłem przynętę, żeby złowić czukuczana białego, a złowiłem basa niebieskiego. Nie wiem, jak to jest. Kiedy próbuję złowić daną rybę, to nie mogę. Jak próbuję inną, to łowię tą, co chciałem wcześniej. I nie mogłem. Teraz w sumie spinning tylko, żeby sobie expić. Branie na feederze. Medalowy bas czarny. Zatrzymaj. I mam pełną siatkę. Co ja teraz mam zrobić? Po prostu będę mówił tak długo o słowie tego czukuczana. Ale nie będę brał ryb. Ewentualnie będę wymieniał ryby z siatki. Na te, co teraz łowię.
O, chyba czukuczan jest coś małego. I wzdręga, niestety. Wypuszczamy. Próbuję dalej. Kilograma wzwyż, to może zwiększę haczyk. Myślę, że to jest jakaś mała rybka. Się okazuje, że to może być nawet fajna ryba. Wielkościowo. Nie wiem, czemu myślę, że ona jest malutka. Czarny na feedera. Zobaczymy. To wzdręga, tak? Oczywiście, że tak. Jest w końcu czukuczan biały. O, jak mało brakuje do następnego poziomu. Dobra, wypuszczam. Odbieram nagrodę. Przewinę sobie na następny dzień. Jeszcze nie mogę. E, ale za-, mogę zobaczyć, ile zarobiłem z tego dnia. tysiąc siedemset. O, mam siedemnaście tysięcy już uzbierane. W następnych odcinkach będę robił prawdopodobnie albo jezioro Emerald, Neherin, albo Mudwater. Któreś z tych jeszcze sobie zobaczę, które, której, który zbiornik jest w kolejności poziomami, bo nie chcę robić, nagle przeskoczyć o kilka poziomów, chcę po kolei. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, jeśli dotrwałeś w ogóle do końca. Fajnie, jakbyś zostawił po sobie łapkę w górę, jakiś komentarz i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Na razie, cześć!